To kto w tym Gostyninie rządzi? Sekretarka, która odpowiada na cały czas, że pan burmistrz jest nieobecny, że jest na naradzie, że jest na spotkaniu. No to jest kpina, po prostu kpina sprawa, no.
Gdzie jest włodarz tego miasta?
Nie wiem, już panu mówiłam.
A kto ma wiedzieć, jak nie pani?
Nie wiem, proszę pana.
To za co burmistrz bierze pieniążki? Pani nawet nie wie, na kiedy ewentualnie możemy się umówić. Czy to jest poważne traktowanie petentów, czy to jest poważne traktowanie dziennikarzy? Wydaje mi się, że nie.
Nie, proszę pana, ja powiedziałam, że jak się skontaktuję z panem burmistrzem, ustalę termin, no to na pewno się również z panem skontaktuję.
Kiedy pani jest w stanie się dodzwonić do pana burmistrza?
Nie wiem.
No co mu tam w tym Gostyninie mogą zrobić wszyscy? Mogą mu najwyżej pajączków napuszczać. Jak on tam czternaście lat jest burmistrzem, ten na szczęście jeszcze w przeciwieństwie do burmistrza oskarżenia nie tłucze policjantów.
Ale jak wieść gminna niesie, lubi straszyć.
E, również było grożenie policjantom, że zwolni, więc jest wszechwładny. Nie była to pierwsza jego wpadka. Skwituję to tylko.
A skąd takie informacje?
A są informacje, to jest małe miasto.
Incydentów podobno było już kilka. Część z nich potwierdziła nawet prokuratura, ale burmistrz zawsze wychodził obronną ręką. Nie wie pani, gdzie może być?
A skąd?
Sama go nie mogę nigdy spotkać.
Nawet
A no, a to nie pracuje?
pani kochana, nawet sekretarka nie wie.
Nie wie. A.
No nie wie. Jedna i druga nie wie.
No nie no.
Może zgłosić zawiadomienie na policję o zaginięciu.
No myślę, że tak, jeżeli nie ma.
Burmistrz w drugim budynku też ma swoje biuro, ale tam już od dawna nikt go nie widział. A zgłosiliście już zaginięcie?
No, takie pytania to nie dla nas.
No jak chłopa od trzech dni nie ma, to się trzeba zainteresować. Może mu się coś stało. Bo nikt nie wie, gdzie jest. Takiej urzędniczej ignorancji nie mogliśmy się dłużej przyglądać. Chcielibyśmy zgłosić zaginięcie burmistrza.
Kogo?
Burmistrza.
Rozumiem.
Byliśmy nawet pod jego domem, przed jego domem prywatnym, dzwoniliśmy, tam nikt się nie zgłasza i zaczynamy się martwić.
Rozumiem, momencik, dobrze. Ja skontaktuję się z, z rzecznikiem prasowym w tym momencie.
Czy ktoś już zgłaszał zaginięcie burmistrza?
Nie mamy takiej informacji.
Bo my zaczynamy się martwić, szukamy burmistrza od trzech dni. Nikt go nie widział, nikt o nim nie słyszał. Sekretarka nie wie, gdzie jest, zastępca jego nie wie, gdzie jest. Byliśmy przed domem, dzwoniliśmy, nikt nie otwiera. Być może coś mu się stało.
Nie mamy takiej informacji, taka informacja nie wpłynęła do naszej jednostki.
A czy policja jakby z urzędu może zająć się poszukiwaniem burmistrza? No to najważniejsza osoba w mieście.
Musi wpłynąć zawiadomienie.
A w tym przypadku może to zrobić tylko rodzina, z którą też próbowaliśmy się skontaktować. Bezskutecznie.
Wszyscy ci ludzie, na, na nawet najdrobniejszych szczeblach władzy, bimbają se z prawa. Im się wydaje, że prawo jest dla maluczkich, że ich to nie dotyczy, że to nie jest... Oni się tym przejmować nie, nie muszą. No to jest tragedia, no. Wyrzucać na zbity pysk po prostu i koniec, no. Są ludzie, którzy do pewnych stanowisk nie dorośli, no.
Opinie mieszkańców są mocno podzielone, bo zwolenników rozrywkowego burmistrza nie brakuje.
Każdemu może się zdarzyć.
No to pa, pani daje takie przyzwolenie na to? A jakby na przykład panią potrącił i panią zabił?
No myślę, że raczej aż tak bezmyślnie to nie jest, żeby aż do tego.
No jak wsiadł za kierownicę pod wpływem alkoholu, to chyba jest.
No ale no, różnie się jeździ pod wpływem alkoholu. W zależności od tego, ile promili we krwi było, nie?
No. Czyli jak jest troszeczkę, to można.
No raczej tak.
Aha, dziękuję pani ślicznie. Powodzenia i niech pani uważa na pasach na przejściu dla pieszych. Niestety sympatykom burmistrza nadal pozostają tylko świąteczne, melancholijne nagrania.
Zaopiekujmy się wszystkimi, zadbajmy sami o siebie, o nas wszystkich.
Przyszedł w końcu dzień, w którym burmistrzem zaopiekowała się prokuratura.
Został ogłoszony burmistrzowi miasta Gostynina zarzut prowadzenia w dniu dwudziestego trzeciego grudnia samochodu w stanie nietrzeźwości wynoszącym dwa przecinek siedemdziesiąt cztery setne promila alkoholu we krwi. Po ogłoszeniu zarzutu burmistrz złożył wyjaśnienia, w trakcie których nie przyznał się do popełnienia zarzucanego mu czynu. W tej chwili etap prowadzonego postępowania, etap procesowy uległ zmianie z postępowania prowadzonego w sprawie na postępowanie prowadzone już przeciwko konkretnej osobie.
Ile to może jeszcze potrwać?
To jest dochodzenie. Myślę, że powinno się zakończyć w ciągu dwóch miesięcy.
Tak więc zanim burmistrza uda się skazać prawomocnym wyrokiem sądu, w Gostyninie jeszcze trochę porządzi, bo w końcu do tego czasu w świetle prawa jest niewinny.
Niech Państwu przyświeca ciągle dobra passa.